Siemanko widzowie! Jestem Julek! Chyba mnie znacie!
I mnie też, to ja Ola. No co to? Aha, dobra.
<laughs> Ona myślała, że to kartki. O kurde, nie pokazałem to. <laughs> E, tego tu nie będzie, jakby co. E, widzowie, dziś gramy Kto lepiej narysuje coś!
I będziemy rysować, czy będziemy malować? Ale wyrymowałam. Będziemy malować z loda.
Z pi- y, albo kredki, albo pastele, albo ołówkiem, albo farbą, albo długopisem. Chyba był długopis. Tak, był długopis.
Tak, był długopis.
I to tyle.
Dobra, to ty pierwszy.
Nie, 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 nie. A jeszcze... A, Filipa dziś nie może być, bo nagrywa odcinek i po...
Na jutro.
No, na jutro, a, a więc wbijajcie na niego.
I zapomnijcie tylko o subskrypcji i łapkach w góry.
No, subskrypcja, no to i na Olciaczek oczywiście jeszcze subskrypcja. Na piątek kropka p l, piątek kropka p l i na mój kanał Julo, bo na dwieście subskrypcji jak mi się uda, a jak nie, to wezmę cie, tego, ym, jeszcze ostrzejszej, ostrzejszego chipsa, ale trochę mniej.
Piątek pięć P L. Julo.
One Chips Challenge, czyli najostrzejszy chips na świecie. Ale nie będzie chyba najostrzejszy.
To rysujemy?
Tak.
<laughs> Rysujemy.
E, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
Losujemy. Co wylosowałeś?
Błagam, żeby coś. Co? A nie, dobra. Mazaki.
Patrzcie. Mazaki. Mazaki, dobra.
Poczekaj, daj, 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 ja to widzę bardziej pokażę. Przeczytajcie sobie. O!
Filip.
Wy nagrywacie.
Tak.
No.
A, to nie przeszkadzam.
Ale nie! Chodź, chodź, chodź! Sędzia nam się przyda. Sędzia nam...
Nie, ja już skończyłem po prostu.
A, Filip już skończył nagrywać odcinek i... E, poczekajcie, drzwi zamknę. I będzie naszym sędzią!
Teraz ja losuję. Nie podglądam. Się boję.
Sędzia widzi.
Farby!
Farby! A ja tak chciałam mazakami.
Mazaki już niestety są moje.
No. Dobra. Farby!
Dobra, to to już odkładamy tak w sumie, nie?
Tutaj masz mazaki. Bo tu są wszystkie mazaki.
A, to w sumie z loda.
No, to bez sensu.
Dobra! Kij z tym! Ej, proszę, bo ta kartka jest lepsza na farby.
Ja mam na takie kolory dziwne. I Filip, co będziemy malować? Proszę wybierz sobie z tamtych.
No właśnie, proszę wybierz, co mamy malować.
E, tego piórnika loda.
Ale nie! Z tamtych rzeczy.
Nie, to jest z tamtych.
A, z tamtych. No to uznajmy, że rybę.
<laughs> Wiedziałem!
Rybę. Ryba wygląda tak. Położymy sobie ją tu.
Farbami będzie dużo łatwiej rybę narysować.
Ha, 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 i co?
Myślę. A nie, Julek ma mazaki.
No.
Uuu,
To jednak Julek ma łatwiej.
Ej.
to chyba będzie moja wygrana dzisiejsza.
Ale martwię się, bo...
Hej!
Ej!
Ej!
Ej, ale wy macie świadomość, że wygrany dostaje stówę zafundowaną przeze mnie?
No właśnie! Kto wygrywa, dostaje stówę!
A...
Ja to wszystko funduję, <laughs> przypominam!
Dobrze, zaczynajmy.
A ile my mamy czasu?
Mm, uznajmy, że dziesięć minut.
Pięć minut.
Na, nie, na rybę, na rybę to pięć minut.
Ale nie ma szarego. A, dobra.
Ha, ja mam. Mogę sobie zrobić.
Zrobię...
A ty też możesz sobie zrobić.
Co?
Y,
Bo ten słabo maluje i to może je uznać jako szary.
pięć minut od pierwszej kreski zrobionej.
Ale... Czekaj, ale na raz, razem.
Dobra, ym, Julek zaczął.
Czyli ja będę potrzebować wody.
Słabo piszę.
Dobra, ja przyjdę do was za minutę.
Mm, no dobra. Dobra, za, zacznę od czarnego. To czarny? Tak. O nie. To trzeba bardziej tak. Mm.
Chłopco podpisał, że to jest ryba.
Nie podpisałem, że to jest ryba.
To co tam jest znak?
Nie, nie zdradzaj. Widzowie sami się dowiedzą. Mam nadzieję. Nie umiem widować. Rysować, widzowie.
O nie, <laughs> to wygląda bardziej kiki.
Cicho. Pies.
<laughs> Dobra.
Przypominam, że minęła pierwsza minuta.
Co to jest? Ja ryb nie umiem. Nie, co to jest?
Ola, ile te farby mają lat, bo wyglądają na czterdzieści.
Ale te farby są jeszcze jak my by, jak tego robota twojego rysowaliśmy na ten twój konkurs, który...
Nie wiem. Dobra. O nie, można to zmazać?
Trzeciej.
Można, jak się to zmaże?
Jezu, te farby, te farby przecież są stare. O, ja je miałem, jak miałem, Ola, chodziłem do trzeciej klasy.
Ty co ja z niebieskim miałem zrobić?
Ja, co to jest?
Jeszcze wychodzić tak za linię.
No bo ja chciałam to zmazać białym, ale wyszedł z tego szary.
Teraz to ja nie wiem, gdzie są, ale wy mogliście poprosić, ja bym dam, dał, dał, dał.
Ja, widzowie, a więc...
Coś tam maluj. Macie kibica jednego.
E, widzowie to mój wujek.
Aha, bo wy nagrywacie.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę.
Ja nie! Dobra.
Mogę kogoś pozdrowić?
Tak.
Tak.
Pozdrawiam, pozdrawiam mojego brata y, Mateusza i moją siostrę Wiolę i, i ich dzieci. Wszystkie.
Są, które są... Które nie umieją grać w żadne gry na komputerze.
Wujek, w twierdzy to my byś...
Ale może kiedyś się nauczą, są ambitni. Pozdrawiam.
Dziękuję za pozdrowienie, wujek.
Dziękuję.
I powiedz, przypomnij o subskrypcji.
A, no i oczywiście y, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, kliknijcie w dzwoneczek, wiadomo, będą giveawaye, żebyście byli na bieżąco, żebyście niczego nie przegapili. Y, odcinek, nowy odcinek w każdy wtorek i czwartek. Zapraszam, yo!
Słuchajcie, słuchajcie, to prawda.
E, w, w, w ten wtorek i czwartek wujek przesadził akurat.
Mm, teraz czerwony.
No, że jakby w, y, jak są ferie teraz, to ja odcinki mogę nagrywać, kiedy mi się żywnie podoba.
Wy mogliście dać, to ja bym wam dał moje, moje farby i kredki szkolne.
Dobra, ja skończyłem.
No to weź przynieś.
A, a nie wymaluj. Dobra, teraz mi się już nie chce. Te wasze kredki, którymi malujecie, to nie są w za dobrym stanie, wiecie o tym?
Skończyłem!
To są moje ze szkoły, Filip.
Jaka już jest? Trzecia czy czwarta?
Jest, zostało wam dokładnie jakieś około dwie minuty, dwie i pół.
Dwie minuty. No.
O, Julo.
Chodź, Molly, pokażę się. Hop, hop. Pięknie. Patrzcie, to jest Molly.
Ani jedno, ani drugie nie przypomina ryby.
Widzowie, niestety mój pies y, Missy tak no... No niestety trzy tygodnie te... Nie no, już bez przesady.
Pomachajmy do niej.
Dwa miesiące temu.
Dwa miesiące temu zmarł. Ale możecie do, y, dla niej zostawić suba i lajka i zrobię jej się lepiej.
Jezu, ale ty jesteś wredny. Myślałem, że powiesz żnicz w komentarzu, a nie suba i lajka za zmarłego psa.
Z, dobra, znicz! Z, napiszcie, napiszcie love Missy. A ja już skończyłem i Ola została ci minuta.
Mississippi.
E, tak naprawdę to... E, poczekaj.
Dobra, skończyłam.
Dobra.
Dobrze.
Uwaga!
Trzy.
To są ich dzieła.
E, widzowie, suba i lajka zostawiajcie.
Mm.
Czekaj. I to jest mój obraz.
Co jest bardziej podobne do tej ryby?
Ola, ani jedna, ani drugie nie jest podobne do tej ryby, ale wygrywa Ola.
Ale... No.
Tak, podrzyj to, żeby tego nikt nie widział.
To, a ja też?
Teraz będziemy
Nie,
Ja też?
rysować...
ty to zostaw.
Nie, teraz będziemy rysować takie coś.
Audi. To połóż tu.
Audi R S O.
Normalnie.
Ale suj, na nowo losu, losujemy.
Pagani.
Los, los, losujemy. Los, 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 losujemy. Los, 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 los.
Dobra, to ja pierwszy. Uwaga, co to?
A nie! Jeszcze raz.
Nie!
Julek znowu rysuje mazakami!
A Ola nadal ma brudną koszulkę po spaghetti.
To.
Znowu! Nie! Zamieniamy się?
Nie! Od nowa, od nowa ten, ten, tegujemy się.
Dam.
Nie ma, jak to samo, to trudno. Jezu, mieliśmy w domu jest pięć milionów misek.
Co masz?
Pastele!
W domu jest pięć milionów misek, a wy musicie losować w papierku od jakiejś kupnej owsia- owsianki.
O, to też dobrze. Co to jest? Mazaki!
To ja mam y, te pastele. Dobra. Y,
Pastele. Musisz sobie tu wyszukać te pastele.
Jezu, ja Julkowi mogę przynieść pastele.
No to przynieś.
przynieś.
Ale nie wiem, gdzie mam.
Ja nie mogę.
To przynieś.
Dobra.
Miłość.
Pokaż, jak, jak wygląda to auto. Tu schowałeś. Jeszcze raz przypominam, tak wygląda. Co ty robisz z moimi kartkami?
Czekaj, jak najwięcej pasteli chcę wyciągnąć.
No tu są. Patrz, ile na dole są.
No nie, widzisz, że próbuję. Gdyby nie ja, to by cię...
Jezu, w poniedziałek muszę uczyć na sprawdzian z matmy.
No.
Chyba nie.
No chyba tak, widzowie.
Dobra.
Taśma klejąca.
Jak ja musiał być z powrotem w czwartej klasie albo
E, moje te.
Mm.
trzeciej.
Dobrze, widzowie, rysujemy, zaczynamy rysować. To jest ilokołowiec? Raz, dwa, trzy. Trzy z jednej strony, a ja rysuję jedną stronę.
Hmm, ja też rysuję jedną stronę.
Mm, black.
Jakby...
Can I... Nie, no nie gadaj, że nie masz...
Jest tu na przykład. <laughs> Albo ten. Ty masz lepiej, ja wolę pastele.
Ola. Gdzie? Dobra, dajmy na to, że widzowie to jest czarne.
Dobra, jest pomarańczowy.
Ty czemu ja dwie kartki wziąłem? Nie wiem. Jak do tego doszło? Nie wiem. Choć się domyślam. One.
Czekaj.
Hehe. Boli.
Mm.
Wezmę sobie ten. Albo ten będę.
Dobra. I to ma hop, hop, hop. Co? <laughs>
To wygląda jak broda.
Julek, tak jak nam tamten kurs szkolny, na który mogłem wygrać dwa tysiące złotych.
Co?
No.
Ja?
Za pierwsze miejsce było dwa tysiące złotych.
A co, w plastyczny konkurs?
No, z Gabrysiem rysowaliśmy. Normalnie, naprawdę, ci nie żartuję.
No to dziwi, no to dobrze, że ty nie...
Za trzecie pie-, za trzecie pięćset, za drugie z tysiąc.
A ty jakie miałeś?
Nie wiem.
Jakby Julek miał pierwszy, to to byłby skandal. Przecież on nie umie dobrze kota narysować.
Ja właśnie umiem ładnie namalować kota.
A co mówiąc o konkursie plastycznym?
To mi jest pies, trzeba namalować tam coś.
Ale wiesz, jak ja się starałem? Za linię nie wyjechałem, ani razu nie wyjechałem za linię.
Aha, czyli że ty poziom przedszkolaka, nie rysowałeś, tylko kolorowałeś. No to jeszcze lepiej.
Nie, Gabrysia rysowała wzorki, a ja kolorowałam.
No, nie dziwię się. Jakby Julek narysował... A co mieliście rysować?
E, Mikołaja.
A, no to jakby Julek narysował Mikołaja, to by z tego wy wyszła lustra.
Ja na piernikach umiem ładnie rysować Mikołaja.
Albo inne drzwi.
Takie coś.
Czarny. Widzowie, chyba muszę szukać i wziąć kredkę.
Nie możesz! Aj, do... Nie można oszukiwać.
Ale ja nie mam czarnego!
Trudno!
Było, było pójść do tego papierniczego i kupić pastele Olejn za trzy pięćdziesiąt.
Musisz sobie... Dobra.
Co to?
Moli psikła.
A psik.
Od kiedy psi, psy psikają?
Oj.
Wiesz, że mi się mi raz beknął.
<laughs> Serio?
No.
Wiecie, że tak wam się powoli czas kończy?
Nie! Ale na auta dużo więcej czasu, no. Co ja w ogóle nie wiem, co zrobiłam.
Bo nie wiem, co ja robię.
O, ja, ja mam gorzej.
Ja wam powinien dać sześćdziesiąt sekund.
sześćdziesiąt sekund to jak koła rysowałem.
Ja w sześćdziesiąt sekund to umiem narysować domek.
A sześćdziesiąt, e, a domek to łatwo.
Domek to kwadrat i daszek.
Dobra, tak.
<laughs> No nie dziwię się.
Skończyłem.
O nie, czekaj, ja jeszcze muszę to poprawić okno.
No tak, spodziewałem się, że Julek pierwszy skończy. E, dobra, Ola, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć, cztery, trzy,
Nie! Czekaj! Nie!
dwa, jeden, zero przecinek dziewięć, zero przecinek osiem, zero przecinek siedem, zero przecinek sześć, zero przecinek pięć, zero przecinek cztery, zero przecinek trzy, zero przecinek dwa, zero przecinek jeden, zero przecinek
Czekaj!
No nie!
sto, zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, zero i dwie tysięczne, zero, koniec.
Nie!
Czekaj, ja mogę tylko...
Koniec!
Ręce w górę.
Ręce w górę!
O dzisiaj Są nowe zasady. Jak, je, jak jedna osoba skończy, to ta druga ma piętnaście sekund. Dobrze, to jest rysunek Julka. Ola, pokaż swój. Um, Okej. To znaczy, Ola na, y, ma dużo więcej szczegółów.
No przecież mam tu dwadzieścia cztery i te takie krateczki.
Ale pokaż, pokaż, pokaż. No dobrze, to znaczy, nie wiem, który jest ładniej. Oli to jest bardziej pterodaktyl. Julek wygrywa.
Czyli to muszę porwać. Go, go, go.
Treści osiemnaście plus.
A fuj!
Dobrze, witam. Jesteśmy...
Teraz znowu weź się tutaj do
Ale wy tu macie syf.
Wiem.
No.
<laughs> Dobra, rysuję już. O.
Co?
A! A!
Co to jest?
Ołówek! Nie wyszło mi, nie mogłem nie rysować.
Ołówek?
Miłość.
Ej, teraz ja wam wybiorę coś, ale macie na to sześćdziesiąt sekund.
Oto.
Poczekaj, ołówek. Czy to jest ołówek?
No, farbami będzie trudno sześćdziesiąt sekund, jakby ktoś wylosował.
Miłość. Tak, o.
Długopis!
O kurde, widzę, poczekajcie.
Super, rysujemy
Długopis! O, łatwo będzie.
miecz.
Miecz, okej.
Łatwo, łatwo. Ha, łatwo.
I czekajcie, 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 start!
Nie, ja szykuję, nie ma startu.
No dobra.
No a ja już zacząłem!
Julek, ty rysuj, rysuj.
Um, gdzie są moje długopisy? Dobra. A w ogóle kartkę...
Julek już skończył, tak?
Co my mamy malować?
Ola, sześćdziesiąt sekund, Ju...
Ale co my mamy malować?
Miecz.
Miecz.
To ja niech Julek skończy, żeby się teraz czas nie mieszał.
Ola, nie rysuj teraz.
Dobra.
Ty możesz się jeszcze przygotować.
Tutaj mam długopis.
Ileż jeszcze?
No.
Długopis.
dwadzieścia sekund.
Dobra. Co to jest?
Skończyłem? Przed czasem.
Dobrze, Ola. trzy, cztery, start. W
Pokaż mi
Nie pokażę.
ogóle.
ten, no pokaż mi ten miecz! A nie się drapiesz za głowę.
Tak w ogóle to moje włosy widać, jak ja się tu schylam, nie? O, siema.
Weź pokaż jabłka.
Nie ma, nie pokażę. Nigdy się nie dowiecie, jak wyglądam.
<laughs> Ale ty byłeś na moich filmach. Tak, ty byłeś na nalewaniu wody do szklanki.
O, no rzeczywiście, ale teraz wyglądam inaczej.
I urósł ryczesz.
Filip wygląda tak... To, to, to jest?
Nie, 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 nie.
Em, to wygląda jak żółw, który ma ogromny...
Ej, Ola!
Ci dwadzieścia sekund zostało.
No.
Miłość tak łączy.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ola! Julek, pokaż swoje dzieło sztuki.
Dan, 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 dan. Tutaj jest please pięć.
Opa miecz.
To znaczy, Julek, Julek narysował nóż, nie miecz. Pokażę, tak szczerze.
E, e.
To jest rysunek Oli.
To jest, to wygląda jak żółw z ogonem.
Julek.
Ale patrzcie, no patrzcie, no.
To jest... Wiem, Ola, ja zaraz... To jest rysunek Oli. Julek, pokaż swój rysunek.
Miłość.
To jest rysunek Julka.
To jest bardziej miecz.
A pokażcie miecz.
Matko!
Po...
Tak, tak.
A pokażcie miecz.
Widzowie! Ręce do góry, zostawiajcie suba, a jak nie, to...
No. Daj, patrzcie. To jest miecz. A to jest rysunek Julka. A to jest rysunek Oli.
No i ja wygrałem.
I Ola wygrywa.
O, ja wygrałem!
Ola wygrywa, Julka rysunek idzie...
Ej, ale tej czapki... Ej, ej, ej!
Jeden, dwa.
Tej czapki nie możemy dać!
Nie możemy jej dać. E, uwaga, uwaga, os
No, nie możemy.
Bo to jest to.
ostatnia rzecz. Jak teraz Julek nie wygra...
Jak to ostatnia? Są jeszcze trzy rzeczy.
Nie, ostatnia.
Miecz. E, jak teraz Julek nie wygra, to Ola wygrywa.
To pies!
Teraz będą... A nie, słuchawek też nie.
Można słuchawki.
A no, nie, Ola.
Uznajmy, że pies.
Ale nie pokażemy firmy.
Dobra, no, możemy pokazać firmę, ale nie, słuchawki to takie za proste. Albo nie. Jestem ciekawy, jak wyjdą w waszym wykonaniu słuchawki.
A to łatwo. Dobra, szybko pokaż bez napisu, bez napisu, bez napisu.
Takie oto piękne... Dobra. Takie oto piękne słuchawki.
Losujemy!
No moje.
Losujemy. I chcę pastele. Błagam, pastele!
No szybciej, a nie pół godziny.
Pastele? Farby!
Mazaki.
Przypominam, że teraz macie...
Mazaki są najłatwiejsze, bo jest akurat ten kolor.
O, o.
Ej, ale wiecie, że macie...
Ha, ja też mam.
Ale wierzycie, że macie siedemdziesiąt sekund?
O, teraz?
Od teraz.
Pokaż te słuchawki tutaj.
Yeah.
Chcę zobaczyć, jak one...
Mm.
Dobra. Czekaj.
Ding dong.
<laughs> Nic nie zrobiłem. Molly!
Co ja tu mogę dorysować?
Julek co narysował?
Skończyłem. Molly!
Dobra, chyba skończyłam też.
No aha, jak skończyliście, to okej. Tak wyglądają słuchawki.
Tak wyglądają moje.
Tak wyglądają Julka słuchawki.
A tak moje.
No tak Oli. Ola wygrała. Y, dziękujemy.
Za oglądanie!
Możecie zostawić łapkę. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, wpadajcie na kanał piątek kropka p l. Siema.